Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich na moim kanale Toromania w kolejnym filmie. Dzisiaj będę pokazywał, jak zrobić różne takie fajne rzeczy w Algodoo. Niektóre z tych rzeczy już się pojawiły na kanale, ale były gorzej wytłumaczone, bo po prostu je zrobiłem, ale bez takiego mówienia, co po kolei robię. Dzisiaj właśnie będą takie opisy. Pierwszą z tych rzeczy będą fajerwerki, które już były na tym kanale. Drugą rzeczą będzie takie kółko z pisaków tworzone, a trzecią rzeczą będzie oto taka miękka kulka spadająca sobie po schodach. A więc zapraszam do oglądania, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji.
Show you off in Lambos out on Collins. I be.
No i dobrze, jesteśmy w Algodoo na nowej scenie i zaczynamy od zmieniania koloru jej na ciemny, już będziemy tutaj robić fajerwerki. I teraz biorę kulkę, stawiam ją w taki oto sposób. Zmieniam, usuwam w ogóle, żeby nie miała żadnych tam wcięć w kole. Zmieniam na kolor, jaki chcę, ustalmy, że będą zielone. A już tu i tak fajerwerki będą miały pomieszany kolor. Control. Właściwie tutaj jest rzecz, którą można zrobić bez żadnej siatki, ponieważ tutaj nie trzeba być aż tak dokładnym w tym. Dobrze. Tak. I myślę, że takie wystarczyło. Jeszcze z drugiej strony trzeba trochę zrobić. To można usunąć, to można usunąć. I mamy takie oto przygotowane fajerwerki. Teraz duplikujemy to obok. Jeszcze raz. Jeszcze raz klawiszem Ctrl.
Tutaj bierzemy, zmieniamy na czerwony kolor. Tutaj na przykład na niebieski i tutaj na kolor a biały. I do każdego dodajemy tutaj pisaki. Dajemy wszystkim pisakom trochę większy czas, 8,5 sekundy starczy. Tutaj wezmę, zrobię tak masowo. O, 8,5 sekundy. I teraz teoretycznie powinno się te pisaki do tyłu wziąć, ale ja to zrobiłem trochę innej kolejności, bo powinienem najpierw do pierwszego dodać pisak i duplikować już z pisakiem, ale tak też może być. W większej odległości, no można powiedzieć, że jest to słabo zauważalne. I teraz mamy takie fajerwerki i proszę bardzo, gotowe. Wystarczy nacisnąć spację. Jeżeli chcemy do stanu początkowego cofnąć, no to wiadomo, Ctrl Z. I pierwsza z rzeczy, które chciałem pokazać w dzisiejszym filmie, jest gotowa. Jesteśmy na drugiej planszy. Teraz zrobimy takie koło rozetę. I zaczynamy w następujący sposób, że oczywiście usuwamy dół i zmieniamy. Myślę, że najlepiej będzie jednak zmienić na jakiś ciemny kolor. O. Nowy obiekt. Tutaj będziemy białe tworzyć. A więc tak, dajemy w taki sposób oto. Tutaj od razu dajemy motor do takiego prostokąta. I tutaj bardzo ważna sprawa, naciskamy, żeby było zaznaczone fajeczką motor. Tutaj najlepsze ustawienie to jest 20 tysięcy do tego, a tutaj po prostu na maksa, ile się da. Teraz mamy coś takiego kręcącego się, o, tutaj lata to sobie ten prostokąt i dodajemy pierwszy pisak, drugi pisak, trzeci pisak, czwarty pisak i piąty pisak.
I jak teraz puścimy, to mamy coś takiego. Jest już ładne, ale po pierwsze, żeby to było jeszcze ładniejsze, to tutaj dajemy, żeby dłużej to się utrzymywało. W takim przypadku wtedy da radę więcej naprodukować po prostu ta maszynka. Jeszcze udoskonalając ten projekt, to tutaj oczywiście możemy dać, żeby były niewidzialne te dwie rzeczy. A tutaj, no myślę, że jeszcze można trochę wydłużyć czas nawet do tych 20 sekund. I pozmieniać. A, dobra, jest po prostu takie ustawienie, że wszystko będzie się zmieniać na jeden kolor. A więc jeszcze raz niestety muszę te pisaki dodać. A, od tej strony idzie. Możliwe, że już po prostu wszystkie zaznaczyłem. Tutaj taki kolor. Tutaj będzie niebieski, taki jaśniejszy. I tutaj będzie kolor żółty. I teraz jak to puścimy, jeszcze można tak w ramach ostatecznego udoskonalenia wziąć i powiększyć te pisaki i puścić. I teraz mamy gotowe koło. Także to była druga rzecz, którą chciałem w tym odcinku pokazać. Jeszcze przed nami jest trzecia, czyli kulka spadająca po schodach, która na drugim kanale moim Algo Races and Animations by AlgoCat są takie właśnie już kilka, jest takich kilka filmów, w których właśnie występuje taka kulka. Zachęcam do obejrzenia sobie. Także co do tego, to tak to wygląda ostatecznie. Można oczywiście zmieniać sobie kolory tego wszystkiego, tych pisaków, które tutaj tworzą to koło. Można biały ustawić, można w ogóle różne kolory, można losowe nawet dać.
Także zapraszam do teraz kolejnego poradnika. Tutaj pokażę, o co w ogóle będzie chodzić w tym kolejnym projekcie. Chodzi o stworzenie takiego miękkiego obiektu, który będzie skakał sobie po schodach. W naszym przypadku będzie to kulka, tutaj jest prostokąt. Jest to nieopublikowany materiał na drugim kanale, ponieważ po pierwsze stworzyłem inny na święta, na które on miał być, a po drugie wydaje mi się, że on jest trochę za krótki. Więc możemy zaczynać i standardowo zaczynamy od usunięcia podstawy takiej, tej trawy. I teraz tutaj robimy sobie, źle, robimy, już nie będę od nowa robił, robimy sobie schodki, będą różnego koloru. Według mnie ładnie wygląda. I teraz te schody już nie będę robił drugiego, jeszcze więcej ich, tylko po prostu je już zduplikuję. Przykleję do tła i zrobię jakieś zakończenie tutaj. Niech będzie takie pudełko, w którym za pomocą narzędzia nóż wytniemy miejsce. To zrobimy już czarne. Także przykleimy do tła, przesuniemy i możemy teraz stworzyć tą kulkę. Zaczynamy oczywiście od stworzenia takiej kuli, w której usuniemy krawędzie i wcięcie w kole, zrobione automatycznie. Można to oczywiście ustawić tak, żeby tego nie było. Biały obiekt może być każdego dowolnego koloru. Tutaj naciskamy sponge IFI. Przyklejamy teraz kamerę do tego, usuwamy siatkę i mamy gotowe.
Właśnie tutaj może się pojawić taki problem wtedy, że ta kulka będzie prawie niewidoczna, będą jej po prostu te odbicia takie. Tutaj musimy zmienić density. Jest to wciąż słabo. A więc jeszcze bardziej zwiększamy. O! I teraz jest już ok. Jeżeli chcemy zrobić, żeby ta kulka była bardziej jeszcze miękka, no to wtedy musimy jeszcze bardziej zwiększyć ten po prostu ten density. Musimy jeszcze bardziej zwiększyć. Im bardziej, tym właśnie kulka będzie taka bardziej rozpłaszczona. Teraz mamy na 100 ustawione. A jak było ustawione na 2, to ta kulka prawie była normalna, jakby tam nic się w niej w ustawieniach nie zmieniło. I to był przedostatni poradnik, ponieważ teraz jeszcze nagram jedną rzecz. No i ostatni poradnik będzie taki szybki, po prostu chcę wytłumaczyć, co zrobić, aby po naciśnięciu klawisza play wszystko nie spadało w dół. Bo wygląda to w następujący sposób. I co zrobić, aby tego uniknąć? Trzeba po prostu wszystko zaznaczyć, nacisnąć to, klawisz Glue to Background. Tutaj przesunąć kulki, które odsunąłem specjalnie, żeby ich nie przykleić. I wszystko jest gotowe. Czyli jeszcze raz, to trzeba po prostu nacisnąć tutaj, wejść prawym klawiszem myszy w obiekt, nacisnąć Geometry Actions, Glue to Background i w tym przypadku o tego obiektu tutaj dodam, bo na nim był silnik, po prostu, który został usunięty, na nim dodam też silnik, motor. I reverse 30, ok. Tutaj przesunę te kulki. To jest w ogóle wyścig z innego filmu, brany z tego kanału. I mamy wszystko na nowo gotowe.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Zachęcam do zobaczenia mojego drugiego kanału, na którym filmów tam jest aktualnie więcej. Są tam filmy z różnych programów, bardziej zaawansowanych, no i ogólnie nie, są to programy dość zaawansowane, które pokazuję na tamtym kanale. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i do usłyszenia.